Siema, z tej strony borysiak 010 i specjalnie dla Was, dlatego że się opening nie nagrał, wbiłem to 7000 dzisiaj i w dzisiejszym odcinku teraz w tym odcinku otworzymy Megaboxa i sobie pogramy trochę Frankiem. No i serio, może nie będzie 10 minut, ale specjalnie dla Was, bo tamten też nie miał 10 minut, ale okej. Czekajcie, powiem tylko, że nagrywam. Nagrywam jak coś. No wiecie, tak. Tak na wszelki wypadek, jak słyszycie jakieś, wiecie, jakieś takie coś, no to po prostu leżę na łóżku, bo mi się telefon ładuje. No i też dzisiaj mówię, wiem, no ale dobra, zagrajmy sobie w sumie jedną gierkę i wtedy otworzymy. Na szczęście. Póki nie wygramy, to ten, nie otwieram. <laughs> Taki challenge. No ja wbiłem 7000 frankiem właśnie na Bounty. Nagrodzie. Dostała. Ej, i w ogóle była taka sytuacja, jak... Wow. Co? Co? Nasza Bibis trochę dostało ktoś. Jak ja nie biłem tego? Tej tary. Dobra, teraz może najpewniej włączam nagrywanie i gorzej gram. Spoko. Dostały dwie osoby. Dostała! Run, run, run. No ale była taka sytuacja, że były takie bambiki, które ciągle cały team wchodził w mojego ulta, więc ja nie ogarniam, czemu tak robili, ale... Bij ich! Dobra, dostała. Ja też dostałem. No, jak teraz przegram, to się trochę wkurzę, no bo będę chciał dostać, wiecie, megaboxa. Ja chcę dostać. No nie, to nie podchodzi. Wow. To było 300 IQ. Moje to nie było 300 IQ. Nie, ta Piper tak ciągle ginie. XD, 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 XD. Tak. Oczywiście włączam nagrywanie i od razu. Gorsze granie, tryb włączony. <laughs> Ale serio, ja ciągle wygrywałem praktycznie jak ten. Jak nie nagrywałem. Śmiesznie. No i w ogóle teraz jest 20, no i taki trochę zmęczony, bo wróciłem dopiero od Wojtka przed chwilą i wiecie.
O, nie spadłem nawet z 7000. <laughs> Jak teraz przegram, to spadnę z 7000 i to będzie smutne. Ale okej. Gramy sobie, gramy i jak nie wygramy, to nie otwieram megaboxa. <laughs> Dobra. Co? Nie miałem ataków. Ej, ta Bibi to zrobiła bardzo złą rzecz. Ona odepchnęła tą Rozę. Teraz to było mądre, bo przysunęła tą Bibi do nas. Nie spodziewałem się, tylko tyle powiem. No i to się nazywa granie. To się... A dostała, dobra. To się nazywa granie. A my przegrywamy. Nadal. Serio? A on zginie. Ona zginie od trutki. Tak. O, i wygrywamy, no. Ała. Dobra. Czekajcie, ja tu wyczaję. Tam powinienem... I tak się to robi, cały team rozwalony. No i właśnie dlatego wtedy od razu nie używałem, tylko ten. Ta Bibi to jest jednak coś. Jak teraz przez to przegramy... Tak, przegrywamy dzięki Bibi. Ona znowu odepchnęła tą Rozę. O, dobra, Kruk, jesteś kozakiem. Kruk nam wykierował. Ale nie, ta Bibi trochę tak nietaktycznie grała. Ona odepchnęła tą Rozę i wtedy... Ale okej, wygraliśmy i otwieramy. Jak nic nie wypadnie, Wojtek na poprzednim odcinku... A nie, to nie na tym, na tym, który się chyba nie nagrał, nie wiem. To mówił do 3 razy sztuka. Piszcie w komentarzach, oczywiście teraz, a nie po tym, czy coś wypadnie. Ja trzymam kciuki, że tak.
To jest koniec odcinka. I czekajcie, muszę krzyknąć, że idę. Idę! I to nie jest przez to, że muszę iść koniec odcinka, tylko że przez to, że już trzeci raz nic nie wypadło. Ale okej, dobra. Ojejku. Oczywiście dobra, to subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia. Pa!